Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. W tym filmie chciałbym opowiedzieć Wam o plakatach, które możemy ujrzeć w dwóch pierwszych odsłonach Fallouta i pokazać w wyższej rozdzielczości. Bo wiem, że temat może nie jest jakiś głęboki i szeroki, jednak prawie wszystkie grafiki zostały zaczerpnięte z rzeczywistości, o czym już za chwilę się przekonacie. Zacznijmy od dwójki, bo jest tego nieco więcej. Na pierwsze z nich natrafiamy już w intrze. Są to amerykańskie plakaty propagandowe z czasów drugiej wojny światowej. Jest ich łącznie cztery. Jeden natomiast pochodzi z pierwszej wojny i zachęca do wstąpienia do U S Navy. W jedynce we wstępie pojawia się tylko jeden plakat. Na kolejne trafiamy już w ruinach budynków. Część pojawia się tylko w jednej grze, część w obu. Plakat, który właśnie widzicie, zachęca do kupowania obligacji wojennych i również pochodzi z drugiej wojny. Lecz w świecie Fallouta, tak jak poprzednie, odnosi się do konfliktu z Chińską Republiką Ludową. Jak widać, nie straciły one na aktualności. Zresztą taką stylistykę przyjęto w całej serii. Kolejne pozycje odwołują się już do popkultury. Tuż obok tego, co omówiliśmy przed chwilą, znajduje się hiszpański plakat promujący film Batman zbawia świat z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, a kolejny na naszej liście jest Fool's Gold, amerykański western z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego. Nie zabrakło także legendarnego Bruce'a Lee i plakatu serialu The Green Hornet. Ten plakat to tak naprawdę zdjęcie aktorki Halle Berry z sesji zdjęciowej dla magazynu Jet z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Trzeba przyznać, że mocno falloutowa nazwa tego czasopisma. A to grafika promująca album Undertow amerykańskiego zespołu metalowego Tool. To natomiast element promocyjny filmu Brat z innej planety, a to japońskiej produkcji erotycznej Tokyo Decadence. Ciekawe, czy stanowią one element świata Fallouta, czy twórcy umieścili je jako easter eggi. Bardzo ucieszyłby mnie fakt, gdyby Bruce Lee żył w świecie Fallouta, bo to nie jedyne nawiązanie do jego osoby. Nie zapominajmy o autorskim plakacie filmu Ripper, na którym widnieją nazwiska Tima Caina, Jasona Andersona oraz Leonarda Bojarskiego, osób pracujących nad klasycznymi Falloutami. Poza tym warto wspomnieć o reklamach Vault-Tec, czego sztandarowym przykładem jest ten plakat. Z tego co wymieniłem, w części pierwszej pojawia się tylko plakat z intra, Reaper oraz billboard Vault-Tec. Reszta pochodzi z Fallout dwa. Generalnie plakatów znalazłoby się jeszcze kilka, między innymi rzucająca się w oczy propaganda R N K, jednak nie jestem w stanie ich wam pokazać bliżej. Jeśli taki materiał się wam spodobał, to z chęcią wezmę na warsztat inne odsłony serii. Z mojej strony to już wszystko, dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się, cześć!